Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym poradniku. Dzisiaj pod młotek weźmiemy ustawienia klawiatury FIFA World. Wiele osób narzekało na nowe ustawienie klawiatury FIFA World. Nie dało się grać i przyznaję, że ustawienie było straszne, a kolejną wadą było to, że tego ustawienia zmienić nie można. Znaleźliśmy na to sposób, już tłumaczę, jaki ten sposób jest. Na początek musimy pobrać taki oto plik Button Data Setup. Jest to plik konfiguracyjny, który będzie nam potrzebny do podmianki. Ten plik już ściągnęliśmy. Przechodzimy do folderu. Ja akurat mam to na pulpicie. I na początek wchodzimy w moje dokumenty, później w folder FIFA World i mamy taki sam plik, który oczywiście podmieniamy. Teraz ten plik, na ten plik klikamy prawym klawiszem i klikamy właściwości. Teraz wybieramy atrybut tylko do odczytu. Zastosuj, OK. Dzięki tej operacji będziecie mogli grać na starych ustawieniach. Oczywiście wada taka, że tego ustawienia nie możecie zmieniać w grze, natomiast to ustawienie możecie zmienić sobie normalnie w notatniku. Ważne jest jednak, żeby zawsze zaznaczać we właściwościach tylko do odczytu. Jeżeli tego nie zaznaczycie, to niestety gra pobierze sobie nowy plik i wasza praca pójdzie na marne. Dzięki i pamiętajcie o subskrypcji.